Słodkie i puszyste. Musicie spróbować tych placuszków z karmelizowanymi jabłkami. W misce wymieszaj twaróg, puree z dyni, jajka, cukier puder i cukier waniliowy. Dodaj proszek do pieczenia oraz 2-3 łyżki mąki pszennej i dokładnie wymieszaj, aż uzyskasz gęstą, jednolitą masę. Rozgrzej masło klarowane na średniej wielkości patelni. Łyżką nakładaj porcję ciasta, formując placuszki. Smaż na średnim ogniu przez 2-3 minuty z każdej strony, aż będą złociste i lekko chrupiące z zewnątrz. Odłóż na papierowy ręcznik, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Obierz jabłka i usuń gniazda nasienne. Następnie pokrój je w cząstki. Na suchej patelni rozpuść cukier, aż zacznie się karmelizować i nabierze złocistego koloru. Dodaj pokrojone jabłka i smaż je kilka minut, aż zmiękną i pokryją się karmelową otoczką. Dodaj łyżkę masła, wymieszaj, by się rozpuściło i połączyło z karmelem. Podawaj z karmelizowanymi jabłkami i dodatkowo możesz posypać cukrem pudrem.